Wielu graczy zastanawia się, jak wypełnić godziny, kiedy nie bierzemy już udziału w wielogodzinnych maratonach przed komputerem. Dlatego dzisiaj pokażę Wam 10 pasji, które wywodzą się z gamingowego społeczeństwa i którymi łatwo zainteresować jest każdego gracza. Numer 1. Gry stołowe. Planszówkowcy na każdej jednej imprezie planszówkowej szczycą się tym, że odciągają dzieciaki sprzed komputerów. Nie zna życia ten, kto nigdy nie zagrał w Munchkina. Jeżeli ktoś nadal uważa, że gry planszowe to Chińczyk i Monopol, to znaczy, że siedzi, można powiedzieć, w planszówkowym średniowieczu, bo dzisiaj mamy ponad 200 tytułów na rynku, a ta liczba cały czas rośnie. Do wyboru mamy najróżniejsze tytuły, zależnie od stopnia skomplikowania, zależnie od tego, jaki typ rozgrywki lubimy. Mamy skomplikowane gry, takie jak Talizman, takie jak Ryzyko, takie jak Kolejka oraz mamy gry takie prostsze, jak na przykład Pędzące Żółwiki. Jeżeli wam się wydaje, że Pędzące Żółwiki są grą dla dzieci, to znaczy, że jeszcze w nią nie graliście. Jedne gry planszowe opierają się bardziej na strategicznym myśleniu, inne polegają bardziej na szczęściu i rzutach kostkami. Do wyboru, do koloru każdy znajdzie coś dla siebie. Do gier planszowych zaliczyłbym również gry bitewne, czyli Warhammer 40 000, Warhammer Age of Sigmar, Dust Tactics i wiele, wiele innych systemów. Gry bitewne polegają na tym, że kierujemy swoją własną armią, armią, którą sami stworzymy, można powiedzieć, określimy, co znajduje się w tej armii, kierujemy jej działaniami na polach bitew. Można to porównać troszeczkę do szachów, tylko że w formie takiej, że nasza plansza ma 2 metry wielkości i sami decydujemy, jakie pionki postawimy na tej szachownicy. Planszówki to fenomenalny sposób spędzania wolnego czasu na długie godziny, bez względu na to, w jakim wieku są uczestnicy, i polecam zaplanować sobie ładnych kilka godzin wolnego, jeżeli siadamy do jakiejkolwiek planszówki. Chociaż na pudełku od Talizmana mamy napisane, że 90 minut starczy nam na rozgrywkę, jest to wierutne kłamstwo. Numer 2. Sztuka. Bardzo wielu graczy powtarza, że gry wspaniale rozwijają wyobraźnię, więc właśnie to w sztuce mamy okazję tą wyobraźnię pokazać. Malowanie, rysowanie, digital art, pisanie, to wszystko składa się, można powiedzieć, na sztukę.
Now, let's just dance in a happy little sky. Now remember, this is your world. You get to make and break the rules here.
Internet aż roi się od twórców, którzy czerpią inspirację z gier komputerowych, którzy tworzą tak zwane fanfiction albo fan art, czyli fanowską wersję tego, co widzieliśmy wcześniej właśnie na przykład w grze komputerowej. Więc możemy znaleźć mnóstwo ilustracji na przykład z League of Legends, albo możemy znaleźć zbiory opowiadań z postaciami z World of Warcraft. Z faktu, że sam piszę książki, polecam serdecznie właśnie to hobby. Pisząc kosmiczne bobry, garściami czerpałem ze światów gier komputerowych, takich jak StarCraft, Warcraft, z Mass Effecta.
Jest też z tego bardzo duża satysfakcja w momencie, kiedy ukończymy jakiś projekt i możemy się faktycznie pochwalić tym, co zrobiliśmy w wolnym czasie. W internecie mamy mnóstwo grup agregacyjnych, grup facebookowych, które skupiają rysowników, skupiają malarzy, skupiają pisarzy. Tych grup jest naprawdę od groma, zależnie od tematyki, zależnie od stopnia zaawansowania naszych artystów, więc jeżeli szukasz mistrzów w dziedzinie pisania, rysowania czy malowania, na Facebooku na pewno coś znajdziesz. Polecam nawet swoją grupę Marzyciele. Numer 3. Cosplay. Cosplay to niesamowita pasja polegająca na tym, że odgrywamy postać, którą wcześniej widzieliśmy, choćby na przykład w grze. Bardzo ciekawe jest to, że osoby cosplayujące postacie, czyli przebierające się za daną postać, same tworzą to przebranie. Spędzamy więc całe godziny przy maszynie do szycia, przy cięciu materiałów, czy przy sklejaniu klejem na gorąco. Przygotowanie jednego stroju potrafi zająć całe miesiące, ale na konwentach fantastyki niejednokrotnie widziałem cosplayerów, których przebrania śmiało mogłyby występować w Netflixowych produkcjach. Tu jeżeli chodzi o wiedzę, również odsyłam do Facebooka i również odsyłam do swojej grupy Marzyciele, bo na Facebooku możemy znaleźć bardzo dużo grup agregacyjnych właśnie cosplayerów, ludzi, którzy grali w gry, zainteresowali się konkretnymi postaciami i zapragnęli wcielić się w tą postać w trakcie trwania konwentu fantastyki. Co bardzo ciekawe, wielu cosplayerów posuwa się nie tylko do przebrania za swoją ulubioną postać, ale do również upodobnienia się wizerunkowo. To znaczy, jeżeli cosplayuje postać napakowanego wojownika, to goście potrafią chodzić na siłownię dzień w dzień po to, żeby przybrać masy mięśniowej. I wielokrotnie spotkałem taką sytuację, że człowiek ćwiczył specjalnie do postaci, a sam chcąc przebrać się za Kratosa z gry God of War, ćwiczyłem na siłowni 4 razy w tygodniu i zapuszczałem długą brodę właśnie po to, żeby jak najbardziej upodobnić się do swojego bohatera. Numer 4. RPG i LARPy. Żaden Morrowind i żaden Skyrim nie zapadnie wam w pamięć tak, jak papierowa sesja RPG. I żaden komputer nie jest w stanie udźwignąć epickości, którą potrafią wymyśleć RPGowcy za pomocą swojej wyobraźni. RPG, czyli Role Playing Game. Są to gry, można powiedzieć, wyobraźni w momencie, kiedy spotyka się na przykład, najprościej mówiąc, 3-4 osoby i one wcielają się w postać, którą zwykle wygrały normalnie na komputerze. To znaczy nie jestem, zamiast grać wojownikiem w Skyrimie, to ja mam swoją papierową postać wojownika. I odgrywamy, można powiedzieć, scenariusz. Mamy tak zwanego mistrza gry, który prowadzi nas przez przygodę, mówi nam, co się dzieje. Jesteście na przykład przed bramą miasta, widzicie dwóch strażników. Ci strażnicy wyglądają na dość mocnych przeciwników. No i teraz gracze mówią na przykład, że podchodzę do strażnika i pytam go: witam cię serdecznie, drogi woju, czy możemy wejść do miasta? Więc to można powiedzieć taki spontaniczny teatr okraszony przygodą fantasy. Oczywiście przed wyruszeniem w drogę musimy zebrać drużynę. Najlepiej grać w sesję RPG w 3 albo nawet 4 osoby, zależnie od tego, jak ogarnięty jest nasz mistrz gry. Jeżeli nie znasz żadnych RPGowców, którzy chcieliby z tobą przeżyć przygodę, polecam serdecznie również znowu strony internetowe, bo na Facebooku możemy znaleźć RPGowców podzielonych na całe miasta. Mamy sekcję RPG w Olsztynie, mamy sekcję RPG w Gdańsku, w Toruniu, więc wystarczy właściwie, że napiszemy do takiej sekcji, że chcemy zagrać sesję RPG, że jesteśmy niedoświadczonym graczem. RPGowcy to są bardzo mili ludzie i wytłumaczą nowicjuszowi wszystko od początku do końca. Najpopularniejszymi systemami RPG póki co jest nieśmiertelny Dungeons and Dragons, Warhammer Fantasy Roleplay, no i oczywiście Vampir Maskarada. Oczywiście nie jestem w stanie wymienić wszystkich, bo mamy jeszcze Cthulhu, mamy oczywiście Neuroshimę. A jeżeli już spróbujemy swoich sił w RPG, to również możemy spróbować swoich sił w LARPach.
Thou hast been recruited to fight at the epic battle of Evermore. Welcome to the fields of Evermore!
Tak jak RPG jest skrótem od Role Playing Game, tak LARP jest skrótem od Live Action Roleplay. Różnica pomiędzy RPG a LARPem jest taka, że o ile w RPG przeżywamy tą przygodę, można powiedzieć, w swoim pokoju z kolegami, którzy są obok, tak na LARPach spotykamy się gdzieś na zewnątrz i osobiście wcielamy się w postać, którą gramy. To znaczy już nie mówimy o tym, że nasza postać podchodzi do strażnika, tylko ten strażnik fizycznie jest, ktoś się wciela w tego strażnika i my sami podchodzimy do gościa i mówimy: witam cię, chcę wejść do miasta, przepuść mnie. Tak więc tu już mamy do czynienia z interaktywnym teatrem, interaktywnym filmem. Przygoda larpowa jest zawsze niesamowitym doświadczeniem. Emocje w człowieku po prostu buzują. Ja ilekroć idę na larpa, to jest to dla mnie przeżycie naprawdę niesamowite. Na ostatnim larpie zasadniczo zginąłem jako pierwszy. Ale jest to niesamowite hobby przede wszystkim dlatego, że wspaniale rozwija charyzmę, wspaniale rozwija grę aktorską, mowę ciała, pewność siebie, bo wcielamy się w tą postać na kilka godzin. Niesamowita przygoda. Naprawdę polecam serdecznie Każdemu. Numer 5. Literatura i komiks. Oczywiście nie musisz być twórcą, możesz być odbiorcą. Jest bardzo wiele osób, które właśnie dzięki grom komputerowym zainteresowały się czytaniem książek bądź czytaniem komiksów. Jeżeli ktoś uważa, że komiks to nie jest rozwijająca forma przekazywania informacji, to polecam zapoznać się z komiksami japońskimi i komiksami amerykańskimi, w których właściwie trudno o pozycję dla niepełnoletniej osoby. Tam króluje komiks przynajmniej 16+. I zasadniczo przygoda każdego komiksiarza, każdego pisarza zaczęła się właśnie od tego, że wcześniej czytał książki i czytał komiksy. Więc kto wie, może właśnie od czytania kolejnej mangi albo czytania kolejnej książki zacznie się twoja przygoda literacka. Numer 6. Publicystyka. Publicystyka, czyli właściwie youtuberzy i blogerzy. Pierwsi youtuberzy wywodzą się zasadniczo ze społeczności gamerskiej, bo to właśnie let's playerzy i gamerzy tworzyli na początku na YouTubie. Ale znając temat całego YouTube'a i blogosfery, jesteśmy w stanie nagrywać recenzje, jesteśmy w stanie pisać reportaże, organizować wywiady, wypowiadać się na temat każdy, który nam się właściwie spodoba, tworzyć właściwie tą publicystykę. Co mi się podoba, co mi się nie podoba, komentować wydarzenia społeczne. Jest to jednocześnie bardzo dobra nauka fotografii i montażu. Publicystyka im lepsza, tym wymaga więcej czasu, więcej przygotowania, tak zwanego researchu, czyli sprawdzenia tematu. Jeżeli chcemy przygotować jakiś konkretny temat, to musimy przygotować sobie konkretny skrypt. Ja sam korzystam z konkretnych skryptów, które przygotowuję sobie wcześniej, żeby wiedzieć, co mam powiedzieć na materiale. I to samo właściwie robi każdy youtuber, każdy bloger. Przynajmniej ten, który podchodzi do pracy poważnie. I w YouTubie i blogosferze ciekawe jest to, że nadal siedzimy przy komputerze, ale jednak wykorzystujemy ten czas w inny sposób, bym powiedział. Jest to inna pasja, wykorzystujemy ten czas w sposób ciekawy i powiem więcej, YouTube i blogosfera niejednokrotnie potrafią pozytywnie wpłynąć na naszą samoocenę, dlatego że jeżeli spotkamy osoby, które napiszą nam, że podobał mi się twój tekst, ja też tak myślę, albo podobał mi się ten odcinek, uśmiałem się na nim, albo przekazał mi coś ciekawego, to naprawdę serducho potrafi mocniej zabić. Oczywiście znajdą się też osoby, które będą chciały nas dotkliwie skrytykować, ale jest to niestety wrzucone w koszta tej działalności. Numer 7. Bractwo Rycerskie. Nie wiesz, co będziesz robić w wakacje? Powiem ci, co będziesz robić w wakacje. Kupisz sobie 5000 malusieńkich kółeczek i będziesz siedział w pokoju i łączył je w kolczugę. I będziesz się przy tym fenomenalnie bawić. Jest to krok wyżej w kierunku realizmu, jeśli chodzi o larpy. Tu już nie biegamy w piankowej zbroi i prowizorycznych przebraniach, żeby wyglądać jak ten mnich albo wyglądać jak ten rycerz. Tutaj mamy do czynienia z prawdziwym wykuwaniem zbroi, z prawdziwą pracą płatnerską i kowalską. Chodzimy z prawdziwym mieczem i pojedynkujemy się w prawdziwych zbrojach.
I zajęcia w Bractwie Rycerskim są po prostu mega. Mamy fechtunek, mamy łucznictwo, mamy garncarstwo, zielarstwo, mamy właściwie survival, bo niejednokrotnie Bractwa Rycerskie spotykają się i śpią na zamku, w namiotach albo śpią na dziedzińcu. W Bractwach Rycerskich spotykamy też bardzo pozytywnych ludzi, dlatego że, no cóż, Bractwo Rycerskie wymaga od człowieka etosu rycerskiego, a etos rycerski wymaga od nas pomaganie bliźnim i bycie po prostu szlachetnym. Dużą wadą Bractwa Rycerskiego jest oczywiście koszt zbroi, dlatego że dobra zbroja rycerska potrafi kosztować nawet 8000 zł, a zdarzają się również droższe egzemplarze, ale hej, nikt nie mówi, że od razu musisz wbiegać w płytowym pancerzu, prawda? Numer 8. ASG i Paintball. Fanatycy mieczy mają Bractwa Rycerskie, fanatycy broni palnej mają ASG, czyli Airsoft Gun. Zakładasz mundur, sprzęt ochronny, bierzesz ze sobą karabin, amunicję, prowiant i ruszasz prosto przed siebie razem ze swoimi kumplami i przysłowiowo bawicie się w wojnę. Adrenalina w trakcie meczu ASG po prostu wypływa człowiekowi uszami. Pistolety ASG to można powiedzieć takie bardziej skomplikowane i profesjonalne pistolety na kulki. Wychodzisz w teren z kilkoma kumplami, dzielicie się na drużyny i potraficie w polu spędzić kilka dni, walcząc między sobą, robiąc zwiady, robiąc konkretne scenariusze, odbijanie zakładników, zdobywanie placówki. Czasami fajnym przeżyciem jest w ogóle bycie na łonie natury, zrobienie sobie obiadu z puszki i kiedy wyskakujesz z krzaków z pistoletem, krzycząc na wroga, naprawdę czujesz się jak Rambo. Śpiewanie przy ognisku, taka ta zabawa w żołnierskie życie, ma tu swój klimat, przyznaję, ma tu swój klimat. Numer 9. GameDev, czyli tworzenie gier komputerowych. Tworzenie gier komputerowych to bardzo ciekawe zajęcie, bo tworzymy swój własny świat, swoją własną historię i niejednokrotnie swoje własne zasady gry i mechanikę. Można powiedzieć, że to to samo, co tworzenie własnej gry planszowej. Wymaga to od hobbysty niesamowitego zaangażowania i można powiedzieć wyobraźni, bo zapragnąłeś stworzyć własną grę, nie podobało ci się coś w poprzednim tytule i pomyślałeś, że hej, ja też mogę stworzyć grę komputerową. Od razu też uspokajam, to, że spędzamy czas przy komputerze, to nie jest absolutnie nic złego. Ważna jest kultura spędzania tego czasu. Różnica pomiędzy samym graniem w gry komputerowe a tworzeniem gier komputerowych jest jednak to twórcze zajęcie, a twórczość w praktycznie każdym przypadku warto jest jednak pochwalić.
Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać.
Grać wcale.
Świat game developmentu, tworzenia gier komputerowych jest bardzo chłonny. Mamy bardzo dużo spotkań, stowarzyszeń, które działają na przestrzeni całej Polski, które rekrutują młodych ludzi, którzy chcą tworzyć gry komputerowe, którzy są zainteresowani programowaniem, grafiką komputerową, game designem. Niejednokrotnie są organizowane tak zwane game jamy, na których na przykład w 48 godzin tworzy się gotową grę komputerową. Oczywiście jest to jakiś prostszy tytuł, ale nadal stworzyć grę, grać w grę, którą stworzyliśmy własnymi rękoma, to musi być, podejrzewam, podobne doświadczenie jak czytać książkę, którą sami napisaliśmy. Duma rozpiera człowieka. Sam swojego czasu myślałem, żeby zlecić jakimś hobbystom stworzenie jakiegoś prostego projektu w uniwersum kosmicznych bobrów. Dajcie mi pieniądze z góry. Numer 10. Sport i esport. Przez wiele lat rodzice wysyłali nas na zajęcia sportowe, odciągając od komputerów. I najlepsze jest to, że w wielu przypadkach rzeczywiście mieli rację. Przede wszystkim dlatego, że każda forma aktywnego spędzania wolnego czasu jest zdrowa dla naszego organizmu i trudno wymienić wszelkie korzyści płynące z tego, że po prostu się trochę poruszamy. Sportów mamy od groma. Jeżeli nie podoba nam się piłka nożna, zawsze możemy znaleźć coś innego. Ja byłem absolutną nogą w sportach piłkarskich, można powiedzieć, w piłce nożnej, w koszykówce, w siatkówce. Przede wszystkim dlatego, że mam astygmatyzm, więc kiedy szedłem na trening bez okularów, to ta piłka, można powiedzieć, nie trzymała się mojej ręki. Ale w momencie, kiedy zacząłem swoją przygodę z tenisem ziemnym, kiedy zacząłem przygodę z surfingiem, nartami, snowboardem, ale również ze sportami sylwetkowymi, z chodzeniem na siłownię, tam odnalazłem już tego swojego sportowego konika. Sport jest naprawdę fajnym zjawiskiem, dlatego że bardzo szybko rozwija w nas poczucie konsekwencji, dyscypliny i naprawdę szybko widzimy efekty naszej ciężkiej pracy. Już po kilku tygodniach treningów widzimy to, że zaczynamy szybciej biegać, zaczyna się zmieniać nasza sylwetka, mamy więcej energii. Odczuwamy to, faktycznie odczuwamy to, że ta ciężka praca rzeczywiście popłaca. A jak zaczynamy widzieć zarys mięśni, to o panie! Halo policja? Jakiś mięśniak włamał mi się do mieszkania. A nie, przepraszam, przepraszam, to tylko ja. Zasadniczo bardzo podobnie jest w e-sporcie. Tam również uczymy się współzawodnictwa, uczymy się komunikacji i dyscypliny. I są to cechy, przez które większość graczy nie może zostać e-sportowcami. Bo oczywiście mówimy tutaj o treningu e-sportowym, a nie o naparzaniu przed komputerem 10 godzin w solo kolejce. Ja w ogóle powiem uczciwie, że zauważyłem, że e-sport jest takim ciekawym zjawiskiem, żeby w ogóle Uświadamiać młodemu człowiekowi, czy on faktycznie chce zostać tym e-sportowcem, bo jak zaczynam rozmawiać z młodymi ludźmi na temat e-sportu, na temat regularnego trenowania, że mówimy na przykład, ok, no to będziemy trenować 3 razy w tygodniu, 2 godziny dziennie, ale na ten trening musimy przyjść przygotowani, wyspani, musimy utrzymać konkretną dietę, przed treningiem mamy trening fizyczny, przygotowanie mentalne, odprawę. W trakcie treningu wszystko jest konkretnie zaplanowane, nie ma takiego, wiecie, huzia na juzia, mata piłę, grajta, tylko wszystko musi być konkretnie podyktowane konkretnym zachowaniom treningowym. I nagle okazuje się, że młodzi ludzie wcale nie chcą trenować, tylko przyszli sobie pograć tak po prostu, więc zderzenie z e-sportem niejednokrotnie pokazuje, czy my faktycznie chcemy zostać tym e-sportowcem, czy po prostu chcemy pograć sobie dodatkową godzinę. Bo e-sport wspieram z całego serca, ale bumelantwa to nie znoszę. Osobiście uważam, że pasje są tym, przez co identyfikujemy się na co dzień. Pasje mówią właściwie, kim my jesteśmy, bo sam nawet widzę siebie najpierw jako pisarza i modelarza, a dopiero później widzę siebie jako terapeutę czy coacha. Więc uważam, że te pasje są naprawdę niezbędne w naszym życiu. Dostarczają nam masę satysfakcji i są właściwie kwintesencją tego, kim jesteśmy. A jakie wy macie pasje? Z mojej strony to wszystko i jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.